W tym podcaście podpowiem, na co zwracać uwagę przy zatrudnianiu handlowców lub ukrywających się pod dziwnymi trzyliterowymi skrótami ludzi, którzy i tak mają być handlowcami. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Jeśli jesteś handlowcem, poszukujesz pracy, to posłuchaj tego. A może ułatwi ci to znalezienie nowego zajęcia, bo rozmowa rekrutacyjna to najlepszy sposób do pokazania własnych umiejętności handlowych. Właśnie. <laughs> Bo produktem jest najważniejsza rzecz, którą każdy z nas posiada. To jesteś ty. Sam to ty, jako produkt. Ekspedient, sprzedawca, handlowiec. Tak określam trzy osoby kom- pod kątem kompetencji. Osoby, które zajmują się pracą w szeroko rozumianej sprzedaży. Polecam też tak na to spojrzeć. Ułatwi sobie ocenę kandydatów, ale też ich rozwój w przyszłości, jeśli na którego się zdecydujesz, na tych trzech poziomach kompetencyjnych. Króciutko, bo to było wcześniej, o co w tym chodzi. Hmm. Ekspedient to osoba, która po prostu da klientowi to, co klient chce. Poproszę mleko, proszę mleko. Koniec. Sprzedawca, no to już lepiej. Ma wpływ na sprzedaż i w dużym stopniu na wyniki. Musi umieć znacznie więcej, ale z reguły pracuje też na klientach, którzy w jakiś sposób sami przyszli, przybyli. No to są salony, jakieś sklepy, bądź ktoś przesłał lead i trzeba się z nim zabrać, zająć. Ale ten kontakt jest. No i trzeci poziom to jest handlowiec. No ten to może nie mieć nic. Żadnych klientów. Potrafi sobie sam pozyskać, zainteresować, wykreować i w całości stworzyć tą sprzedaż. Tak? To jest myślenie handlowe. Życzę wszystkim, aby byli handlowcami, a firmom, aby takich ludzi zatrudniać. No tylko że pozornie wszyscy mogą na takich wyglądać, na handlowców. A tak naprawdę niewielu ich jest. Skupimy się tylko na tym teraz w tym podcaście, jak mm, możliwie trafnie zweryfikować kandydatów. A kandydaci niech posłuchają, jak mogą być weryfikowani. Albo co zrobić, aby pomóc w tej weryfikacji. Najważniejsza rzecz. Zatrudniając, kupujesz przyszłość. Nie kupujesz tego, co napisane w C V. Nie, nie, nie kupujesz jego przeszłych dokonań kandydata. Kupujesz tylko to, co będzie, nie to, co było. I to musisz sprawdzić. Na tym polega profesjonalna ocena kandydata. To, co jest w C V, to było. A liczy się, co będzie. A więc za dużo nie skupiaj się na przeszłości, bo tego kandydat może właśnie chcieć. Przeszłość może być, być tylko punktem odniesienia, jakiejś wstępnej oceny, ale nie najważniejszym. Będziesz mu płacił za to, co może zrobić w twojej firmie, a nie za to, co robił gdzie indziej. A to jest przyszłość i tylko na to zwracaj uwagę. Polecam.
Poza tym pamiętaj, że kandydaci przychodząc na rozmowę rekrutacyjną mają jakieś jej wyobrażenie. A jak ona przebiegnie? Pewien schemat rozmowy, o co będą pytać. Yy, I mogą się na to przygotować. A wtedy otrzymasz obraz aktorski kandydata. Opakowanie, które wewnątrz może być zupełnie inne. A więc twoja rozmowa musi być poza standardem. Inna, nieszablonowa, aby jak najszybciej wyciągnąć kandydata z przygotowanego przez siebie samego schematu. Wtedy masz szansę odkryć, kogo pokazuje, a kim jest ten człowiek w rzeczywistości. Jak to zrobić? No to będzie teraz dziwnie. Na przykład tak, krótko, w paru punktach. Eee, popatrz, umiejętność nawiązywania kontaktu, prowadzenie rozmowy z obcymi ludźmi. Od tego zaczyna się w sprzedaży wszystko. Jeśli tego nie ma, no to będzie problem. A więc prowadzić rozmowę rekrutacyjną, prowadząc rozmowę rekrutacyjną, e, zwróć uwagę właśnie na to, jak czujesz się rozmawiając z kandydatem. Czy początkowa spinka znika? Czy jako człowiek jest interesujący? Czy dobrze ci się z nim rozmawia? Czy masz wrażenie, że ten obcy człowiek po trzydziestu czterdziestu minutach rozmowy wydaje ci się, jakbyś go znał od lat? I czy czujesz, że chcesz z nim dalej rozmawiać pomimo końca rozmowy? No to jest właśnie umiejętność nawiązywania dobrych kontaktów i dobrych relacji z obcymi ludźmi. Szybko, w trzydzieści minut. I tu zostawmy wszelkie aspekty techniczne. Odpowiedz sobie tylko na pytanie, czy tak jest. Dlaczego? Bo twoi klienci będą odczuwać to samo w rozmowie z tym właśnie kandydatem, kandydatką. Jak będzie do nich dzwonić, spotykać się, rozmawiać o miłych i niemiłych sprawach. Poza tym musisz poczuć, że kandydat lubi poznawać i rozmawiać nowych, obcych ludzi. Umie skracać dystans pomiędzy nimi i to szybko. To się po prostu ma albo nie ma. I to naprawdę cholernie trudno jest się tego nauczyć. Jeśli tu popełnimy błąd, to tak rodzą się pisarze ofert w firmach i schowani za komputerami, za komputerami ludzie szukający wszelkich powodów do tego, aby nie dzwonić, nie rozmawiać, nie spotykać się. A jeśli już, to płytko, krótko i tak niechętnie. Maila wyślę i zobaczę, co będzie. E, zwróć uwagę, czy kandydat jest przygotowany do rozmowy. To kolejny punkt. No to się tak wydaje takie banalne. Nie. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, bo on ma sprzedać siebie. A więc powinien wiedzieć, z jaką firmą rozmawia, co ta firma robi, na jakim rynku pracuje. Handlowiec takie przygotowanie musi wykonać w normalnej, codziennej pracy. A więc oceń to, jak przygotował się kandydat do rozmowy z tobą. Tu zobaczysz obraz tego, jak będzie, jak może, jak będzie to robić w pracy później u ciebie. Widzisz obraz przyszłości. A to cholernie ważny element.
Musisz, kolejna rzecz to jest, musisz konkretnie stwierdzić, czy umie radzić sobie ze stresem, a nie ma lepszego sposobu na to niż stworzyć stresującą sytuację i obserwować. No tak. Rozmowa rekrutacyjna wcale nie musi być przyjemna, miękka, sympatyczna. Ona ma być konkretna, a ty jako zatrudniający musisz odkryć to, co kandydat ma schowane głęboko. A więc stwórz sytuację stresującą. Dlaczego masz? Co, co za problem? Na przykład zadając trudne pytania. I masz kilka prostych pytań. Od czego byś zaczął w pracy? Co potrzebujesz na początek? Co będzie ci według ciebie potrzebne? Podaj przykład konkretny, handlowy swojej firmy i zapytaj, no co byś z tym fantem zrobił? E, inne pytanie. A co zrobić, przyjacielu drogi, jeśli lidów nie będzie? No nie ma. Pokaż zwykłe zapytanie od klienta i zapytaj, jak się za nie zabierzesz? Patrz, to taki lead przyszedł, co byś teraz z tym zrobił? Kolejne pytanie. Co zrobisz, jeśli klienci zaczną ci notorycznie narzekać na ceny, że za drogo? Albo jak planujesz swoją pracę? Krótko. No dobrze, i teraz najlepsze. Spróbuję zadać to pytanie. Tobie, kandydacie. Za rok prezes pyta mnie, jak ten chłopak, ta dziewczyna, którego zatrudniłeś, jak, jak tam się ona sprawdza? To co ja mu odpowiem na twój temat? To genialne pytanie odwracające umysł przygotowanego na schematy kandydata. Zadawałem je, nie wiem, może setki razy, no na pewno kilkadziesiąt kandydatom i zapewniam ci, którzy mądrze, dobrze na nie odpowiedzieli, <laughs> zawsze mieli świetne wyniki, byli handlowcami. No bo popatrz, zastanów się na przykład nad taką odpowiedzią. Popatrz, odpowiadam teraz. Miałem wątpliwości na etapie wyboru i czułem, że podejmie, e, że podejmuję pewne ryzyko, bo wielu rzeczy ten chłopak nie umiał, nie, nie wiedział. Ale było w nim coś, co mnie zaintrygowało. No i nie pomyliłem się. Bardzo szybko się uczy, nie ma dla niego problemów, umie mierzyć się z zadaniami. Jak czegoś nie wie, to pyta, współpracuje z innymi ludźmi i jest cholernie zaangażowany i odważny. Poza tym on już ma wyniki. I widać u niego tendencję wzrostową. Ten chłopak nie spoczywa na laurach, tylko cały czas chce więcej. Reasumując, panie prezesie, miałem pewne wątpliwości, ale już po miesiącu nie miałem, widząc jego zaangażowanie, chęć do nauki i pracy. To był dobry wybór. O. Popatrz, co pomyślisz sobie o takim kandydacie, jeśli takie coś usłyszysz? Cofnij to sobie raz jeszcze, to pytanie i ta odpowiedź. I wyobraź to sobie. Posłuchaj raz jeszcze. I rozłóż na czynniki pierwsze, co tam jest zawarte, co ja powiedziałem w tej odpowiedzi. I zastanów się, kim jest człowiek, który tak odpowiedziałby na zadane pytanie i czy czasami nie chcesz go zatrudnić teraz. Już w tej chwili.
Spokojnie, nie martw się, takiej odpowiedzi nie usłyszysz za dużo niestety. Usłyszysz jakieś dziwne historie. Pytaj jak najbardziej o jak najbardziej konkretne sytuacje, które mogą mieć miejsce w twojej firmie i obserwuj, jak na nie odpowie, jak się zachowa. To właśnie trudne jest, ponieważ kandydat może nie znać wielu szczegółów i to jest pewna niekomfortowa sytuacja. Bo komfortowo jest rozmawiać o C V i o tym, co było. Więc jeśli chcesz zobaczyć, jak kandydat będzie radził sobie w sytuacjach nieprzewidzianych, to taką mu zrób, nieprzewidzianą. Stwórz sytuację nieprzewidzianą, niekomfortową. Takie sytuacje będzie mieć prawdopodobnie w pracy handlowca cały czas. To to zobaczysz, jak on się zachowuje w tej nieprzewidzianej. I to trzeba wiedzieć, widzieć, odczuć to. Obserwuj, jak kandydat, to brzydkie słowo, ale tak powiem, sprzedaje siebie. No bo rekrutacja to sprzedaż najważniejszego produktu, jaki ten kandydat ma, czyli siebie samego. Jak siebie nie umie sprzedać, no to jak sprzeda twoje okna, czy tam fotowoltaikę. I tu zwróć uwagę na to, czy mówi o sobie. Czy za często nie zaczyna zdania od ja. Czy potrafi przekształcić swoje walory na twoją firmę i twoją branżę. To cholernie ważne. Z pewnością chciałbyś usłyszeć, jak będzie radził sobie e, u ciebie w pracy, zamiast słuchać, jak radził sobie w poprzednich miejscach pracy. To może dać obraz, jak będzie prowadził rozmowy z klientami. O sobie, o ofercie, skupiony do wewnątrz na siebie, do tego, co robicie, czy umie przekształcić to na język korzyści dla słuchacza, czyli dziś dla ciebie, a za chwilę być może dla twoich klientów. Jeśli się przygotował, jeśli myśli handlowo, jeśli jest kreatywny, znajdzie interesujący sposób pokazania swoich walorów. Tak, abyś mógł wyobrazić je sobie w przyszłej pracy u ciebie w firmie, bo to kupujesz. A to już jest bezpośrednia umiejętność prowadzenia rozmów handlowych, gdzie punktem skupienia jest, punkt skupienia jest na rozmówcy, a nie na mnie, nie na sobie. No i jeszcze jedna rzecz na koniec. To tu proste było. Takie najtrudniejsze, ale to jest konieczne. Otóż słuchaj tego, co mówi kandydat, ale przede wszystkim obserwuj jego reakcję, bo to usłyszysz, bo to usłyszysz może być czymś zupełnie, to co usłyszysz może być czymś zupełnie innym niż to, co jest wewnątrz. Prowadź rozmowę bez żadnego przewidywalnego schematu. To, co z reguły jest na koniec, zacznij od tego. Zmieniaj tematy, bądź nawet chaotyczny w pytaniach. Tak? Poza tym wracaj czasami do pytania już wcześniej zadanego i wsłuchuj się, czy odpowie po kwadransie tak samo jak na początku. Skacz po tematach i wątkach i obserwuj reakcję ciała, twarzy rozmówcy. Tu jest odpowiedź na to, czy to, co mówi, jest prawdą.
Hmm, praktyka legendarnego doktora Paula Ekmana, polecam poczytać o nim, mówi o sześciu podstawowych reakcjach obrazujących stan emocjonalny na podstawie mikroekspresji. No ten facet w ogóle z innej planety jakiś, bo doszedł do jakiejś perfekcji. Ale jeśli chociaż w jednym stopniu poznasz to, to zapewniam, że będziesz wiedzieć, czy ktoś mówi prawdę, czy jest gdzieś obok niej. Nie trzeba mieć doktoratu do tego i wystarczy poczytać i skupić się na kilku prostych elementach. Oceny tak zwanej mikromimiki twarzy rozmówcy. To przydaje się w sprzedaży. Oj, to cholernie w negocjacjach też. A jeszcze bardziej w rozmowie rekrutacyjnej. To da ci obraz spójności emocji z komunikatami, które usłyszysz. Jeśli trochę go wprowadzi, wyprowadzi z równowagi. Czyli, które usłyszysz, czyli prawdę. To, co mówi, czy dobrze mówi po prostu. Warto, polecam. Ale aby to zobaczyć, musisz wprowadzić kilka elementów do rozmowy. Ma być miło, sympatycznie, ma być zaskakująco, ma być stresująco. Po co? Aby pozwolić ludzkiemu ciału na automatyczną reakcję, na automatyczną mikromimikę, po której poznasz. Więc nie może być pięknie i sympatycznie, tylko muszą być różne emocje wywołane. Wystarczy. Naprawdę, można dojść do wprawy w tym. Przerazi się jednocześnie, jak niewiele ludzi radzi sobie w takich sytuacjach. A właśnie trudne, zaskakujące sytuacje to codzienność w pracy handlowca i takie buduj, twórz na rozmowie rekrutacyjnej. Eee, ekspedient nie ma z tym problemu. Sprzedawca myśli, że sobie poradzi. Handlowiec potrafi przejmować kontrolę nad rozmową i nie pozwoli wpakować się w zasadzki, które mu szykujesz. I takich kandydatów życzę. Wszystkim tym, którzy poszukują handlowców. A handlowcom życzę i proponuję przygotować się do rozmowy. Zebrać informacje o firmie, wyobrazić sobie, jak ta firma pracuje i czego będzie chcieć od ciebie. A następnie przygotować się na wszystko, co może sobie wyobrazić. Bo taka jest praca w biznesie, w sprzedaży, w handlu. To jest również działanie w sytuacji, jakiej przewidzieć się nie da. Czyli przygotuj się na wszystko i weź pod uwagę to, że połowy nie przewidzisz. A też musisz zachować się profesjonalnie. No dobra. Rekrutacja to bardziej złożony proces, jest wiele innych elementów, ale tak chyba pięć tam pokazałem i ta ostatnia. Zastanów się, poczytaj sobie i tak sprawdzaj. Podsumowując, nie skupiaj się na tym, co było, tylko na tym, co ma być, bo zatrudniając handlowca, kupujesz przyszłość i za to będziesz płacił. A ty, handlowcu, jeśli chcesz zatrudnić się gdzieś, to też nie pieprz za długo o tym twoim C V i dokonaniach poprzednich, tylko pokaż, że to, za co mają ci płacić, za przyszłość, ma sens. Wszystko dzieje się w przyszłości. I to takiej, jaką dziś wykreujemy. Na rozmowie rekrutacyjnej na przykład. No to co? Do dobrego dnia. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie.